Dzień dobry, witam Was na trzecim odcinku z gościem specjalnym, Kubą.
Hej.
I dzisiaj będziemy sobie strzelać karne. Łapkujcie, subskrybujcie kanał i zapraszam Was do oglądania. Jak widać, piękną dzisiaj mamy pogodę. I tak, rzut karny dyktuje sędzia, kiedy jest VAR i zrobi tak, albo jak ktoś dotknie ręką w polu karnym swoim, albo jak ktoś sfauluje przeciwnika w swoim polu karnym. A kiedy rzut karny, po prostu czy można przy rzucie karnym ciągle, czy można ciągle biegać? Można, ale też można, czasami można się zatrzymać.
Nie można się zatrzymać.
No, czasami można, czasami nie można.
Powiedz, ile metrów jest miejsca od piłki, piłka od bramki?
Metrów jest jeden, całe pole karne ma 16 metrów, a pole karne, czyli tutaj ta dziurka, ma od bramki do siebie 11 metrów. I stąd będziemy strzelać. Stąd będziemy strzelać rzuty karne i zapraszam do oglądania.
Teraz będę stał na bramce, będę bronił strzały Tymka. Nie wiem, czy w ogóle coś obronię.
Dobra, gdzie najpierw chcesz? Dobra. To ja może zrobię taktyką naszego...
Wal jak koło fortuny! Nie wiem, gdzie wal.
Jasne, dobra. Ja zrobię do naszego Polaka Rodaka sposób. Środek chciałem. I znowu ja?
Następny!
Chcesz być teraz ty jeszcze ciągle?
No.
Dobra. I okienko mamy.
Nie tym razem!
Gdyby tutaj cię zaskoczyć.
Ja.
Jest! Było, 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 było. Kuba, czemu ty dobijasz na środek?
Dawno nie broniłem.
Ale... Dobra. Teraz prosty taki, powiedzmy, nabieg. Znowu w środek! Kurczę, co ja mam z tym środkiem? Dobra, uderzę tak technicznie, powiem.
Uwielbia cię.
W środek?
Tak. Uwielbia cię ten środek.
Co ty gadasz? No a miało być nie w środek! Uja! Zaraz się poślizgnąłem, no ale dobra, niech będzie.
Jak zbyt łatwo się nie broniło. Mocne strzały, ręka boli.
I Marcelina nam jak zwykle przeszkadza. Teraz ja będę stał na bramce i zobaczymy, jak będzie się broniło.
Hej.
Dobra, dzięki. Założę tę rękawice. O Jezu, jakie ciasne.
Nie?
Ja.
Ciasne?
Nie, chyba dla mnie są za małe. Bo wiesz, jesteś mniejszy ode mnie. Ale nie, dobra, jakoś weszły, jakoś weszły.
No to gratuluję.
Dziękuję.
Right. Prawie.
Nie ma tak łatwo. Dawaj.
Dobra, mam plan. Gdzie ty strzelałeś?
Nie wiem. <laughs> Już nie pamiętam.
Musiałem, bo Marcelinę nie chciałem trafić.
No.
Teraz ty wal gola, proszę. Tymkowi gola strzel. Brawo.
A dobra, karnego będę fair.
Dobra, no. Dobrze.
O,
Na linii.
jak strzelałem, to mi się tak lewa noga poślizgnęła.
No właśnie, ja się wywaliłem, bo mi chyba też się poślizgnęła. No nie wiem, która mi się poślizgnęła, ale na pewno się poślizgnąłem. Bo to czułem. Ale nie było ślisko.
Ajdź!
Oj, coś mi się... Teraz wam powiem, jak my się poznaliśmy. Jakieś 3-2 lata temu się poznaliśmy.
4. 4, 3 lata.
4 lata temu. No, chodziliśmy razem na piłkę nożną, na Legię, graliśmy razem, no i chodziliśmy razem do szkoły, no i fajnie było.
Come on.
I zapraszam teraz do rzutów wolnych.
Rzuty wolne się wykonuje tak, jak wcześniej Tymek powiedział, z tego pola karnego, to rzuty wolne wali się za pola karnego. Daleko jest dojść do bramki. Trudne do trafienia jakby.
Neymar! No nie!
Easy.
Po łapkach.
Kurczę.
I dobra, mamy 1-0. Ale nie, dobra, no to sobie zacznę. Gotowy?
Let's go. No.
Dobra. Oby pierwsza wpadła, bo chcę. Jest, wpadła.
Nie. Jedno remis na razie.
To już koniec odcinka trzeciego. Rywalizacja skończyła się do 1-1. I zapraszam na czwarty odcinek na koszykówce. Szczegóły już w następnym filmie. Ja żegnam się z wami, łapkujcie, subskrybujcie. Na razie.
I jak będzie mniej więcej 20, a 30, jak zostawicie 30, 20 łapek w górę, będę w następnym odcinku.